Witam Was, jest tu SpiderVizity. Witam Was w drugim poradniku dotyczącym modów Minecraft 1.3.2. W tym poradniku przedstawiam Wam mod Bladez Mod. Dziwna nazwa. Ten mod dodaje nam 6 nowych itemków. Bardzo dobrych, to są bronie. Zbroi żadnych nie dodaję. Bez przedłużania. Tutaj jest moje miejsce, żeby przedstawić Wam poszczególne bronie na mobach. Pierwszym jest toporek, taki większy, duży toporek. On chyba po 3 hitach i wieżak pada. Raz, dwa, trzy. I po 3 padają. Kolejny jest to bardzo fajna siekiera, bo po jednym uderzeniu, po uderzeniach mob się pali przez 10 sekund. To jest bardzo dużo. Zademonstruję. Się pali i po drugim już pada. Też bierze chyba po 4 serduszka, coś w tym stylu, to jest dobre. Ten miecz jest najlepszym mieczem w grze, lepszym niż diamentowy, niż inne takie. Zabija naszego moba po jednym hicie. Tylko minus tej broni jest taki, że możemy uderzyć moba tylko 100 razy. A ciekawostka do tej broni jest taka, że jak jest Ender Dragon, wystarczy go 8 albo 9 do 10 razy uderzyć. Do 10 razy uderzyć i już Ender Dragon jest przez nas pokonany. Kolejnym jest to jakiś Wind Sword. On wyrzuca nam moba do góry. Kurde, chcę zademonstrować. Wyrzuca nam moba do góry i po dwóch hitach nie żyje, bo nie dość, że dostaje hita z miecza, to jeszcze spada, też życie bierze i tak dwa razy. Kolejna jest różdżka. Ta różdżka jest bardzo słaba, ale idzie ją fajnie enchantować. Po ilu hitach? Po jednym, po dwóch, po trzech, po czterech hitach, aż mob nie żyje. Ale z nią można fajne rzeczy ulepszać. Na pierwszy poziom różdżka może zostać ulepszona do zmora stawanowów 5, odrzut 2 i grabież 3. Nawet na pierwszy poziom może tak fajnie być ulepszana.
Dobra, jestem, mam więcej różdżek. Jeszcze raz ulepszę na pierwszy poziom. Zmora stawonogów 4. Na drugi spróbujemy. Grabież 1, zaklęty ogień 1. Mało strasznie. Na jeden poziom wystarczy i fajne rzeczy ulepsza. Ostrość 4 i grabież 3. Już po dwóch hitach pada. Jest bardzo fajnie ulepszona. Kolejny będzie Zmora stawonogów 2, zaklęty ogień 1. Kolejny odrzut 2 tylko. Odrzut 1, zmora nieumarłych 3. Zmora stawonogów 3. Grabież 3. Pogromca nieumarłych 5 i odrzut 2. Odrzut 2, pogromca nieumarłych 5, zaklęty ogień 2. I ostatnie, ostrość 4, zaklęty ogień 2. Jak widzicie, na pierwsze poziomy i nawet fajne ulepszania, co nie? Następną bronią... Chwila, przeczekamy noc. I się widzimy za chwilę. Witam was ponownie. Kolejną bronią jest Ender Bomb. Jest to podobno normalna perła Endermana. Po wyrzuceniu, nie w wodzie, tylko jak na przykład na drzewa, robi nam ogromną dziurę, jak widzicie. Wyrzucimy ją tutaj na przykład. Robi nam ogromną dziurę. Bardzo dużą, jak 3 razy albo 4 razy większą jak Creeper. Wyrzućcie kilka tam na przykład. I rozwala, tylko w wodzie to nie rusza. Tylko nas może dotknąć zniszczenie. W kolejnym klipie przedstawię wam budowanie, znaczy jak zrobić poszczególne bronie. Dobrze, już mam poszczególne narzędzia. Trochę ich dużo. A więc tak, nasz topór, ten taki duży, robimy o tak. Jeszcze jedno tutaj. I tak robimy nasz topór.
Kolejnym jest bomba. Naszą bombą na środku składamy perła kresu i obtaczamy to prochem strzelniczym. I wychodzą nam dwie bomby. Kolejny jest najlepszym jest ten w grze właśnie. To jest, dajmy na u góry dwa żelaza. Blaze'owa różdżka i dwa złota. To jest ten najlepszy miecz. Potem jest siekiera nasza. To jest, u góry dajemy kość, kość. Tutaj dajemy diamentową siekierę i blaze'owa różdżka. I taki to jest nasz miecz. Nasz topór. Różdżkę robimy tak. I szmaragd. Tak robimy naszą różdżkę. Enderowy miecz. Brakuje mi tu jednej rzeczy. Jaka to będzie rzecz? Jest ten kamień. O to. Nasz enderowy miecz robimy tak. Tak robimy nasz enderowy miecz. Tak, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Na pewno komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, kciuki w górę, jej. I polećcie mnie moim, nie moim, tylko waszym znajomym. Na razie.